Elektronika i gadżety. I słowo gadżety nie zawsze musi oznaczać tutaj gadżety elektroniczne. Czego dowodem będzie ten film. Mamy trochę gadżetów elektronicznych, trochę nie, rowerowych, ale chciałbym, żebyście to wy w komentarzach powiedzieli, czy warto, czy może jednak nie, w tej cenie. Pamiętajcie, zawsze patrzcie na cenę, bo ona tutaj może być istotna. Tylko jeden z tych gadżetów, który nie jest elektroniczny, był testowany przeze mnie przez dłuższy czas i na jego temat się wypowiem. Na resztę nie bardzo. Ja tych gadżetów mam troszeczkę więcej. Nie są to jakieś spektakularne rzeczy, ale dzisiaj pokażę Wam tylko część i jak się spodoba, to może pokażemy drugą część i Wy w komentarzach się wypowiecie na ten temat. Tych gadżetów, już Wam tu pokażę, jest troszkę. Ceny wszystkie zobaczycie. Słuchajcie i no zobaczymy, jak to będzie. No, jedziemy, zaczynajmy. Witajcie ponownie na kanale Elektronika i Gadżety. Zobaczmy, co mamy. Jedziemy po kolei. Cena osiem złotych. Rączki do roweru. Nieelektroniczny gadżet z zatyczkami. Takie miękkie, gumowe. Mieliście? Cena się Wam wyświetli. Coś koło ośmiu złotych. Słuchajcie, występują pewnie w różnych kolorach. Te takie fajne, no widać z daleka je, nie? Zatyczki, zatyczka taka, no plastik fantastic, nie? To już się nawet wyrobiło tutaj z tego koreczka. Dajcie znać w komentarzu, mieliście, nie mieliście. Takie miękkie, fajne, nie? Ale nie wiem, czy tym się ręka nie będzie pocić. Słuchajcie, opakowanie wygląda tak. Nic tu więcej nie ma. Czy jakieś średnice mamy tu podane? Nawet chyba nie. Jak to w ogóle zakładać? Możecie wpisać w komentarzu. Czy to trzeba jakoś wywijać, czy na jakimś, nie wiem, kurczę, Ludwiku to wcisnąć, czy coś. Cena śmieszna. Jakość, nie wiem, mieliście, rozsypało się zaraz. Ja w ogóle mam takie zamówione ze dwa opakowania. I okej, no dobra. W tej cenie osiem złotych sakiem. Dajcie znać. Wpiszcie w komentarzu odnośnie rączek. Czy jakieś inne może mieliście, zamówiliście i działają, albo się rozpadły po tygodniu, albo po dniu, albo jeździcie dwa lata. Pierwsza rzecz za nami. Myślę, że prosta, nic ciekawego. Eee, teraz może licznik, albo nie. Mam jeszcze taki gadżet. Też śmieszna cena, słuchajcie. Łyżki do opon. I popatrzcie, tu już się nawet <laughs> rozkleja, nie? Ale to jest naklejka, dobra, powiedzmy, że ten naklejek może nie być. Pytanie jest takie, w zestawie mamy dwa. Kurczę, teraz ceny nie pamiętam, ale zgaduję, że koło ośmiu złotych, bo to wszystko było na choice brane. Eee, czy coś z tym robiliście? Czy to popękało, czy nie? Dajcie znać. Linki wszystkie będziecie mieć w opisie. Eee, na bank ktoś z Was to kupował. Nie ma opcji, żeby nie.
To wygląda, twarde jest, znaczy twarde, inaczej. Troszkę się, troszkę to się wygina, ale to jest taki grubasek, nie? Pytanie, jak to jest, słuchajcie, jak tam się wciśniemy pod oponkę, to się, czy to nie popęka? No ciekawy jestem, dawajcie znać. E, do czego jest ta druga część z tej strony? Kurczę, nie wiem, może to jest do zakładania opony. Tak przeciągamy, o. No ciekawe, no ja się nie znam na tym. Druga, dobra, drugi prosty gadżet. Trzeci, elektroniczne sobie może zostawimy na sam koniec. Trzeci to mamy taki pokrowiec, słuchajcie. Eee, nie wiem jak z wodoszczelnością tego. Popatrzcie, to wygląda tak. Ciekawe, czy ktoś z Was to kupił już. Jest na zamek. Tutaj oczywiście mamy telefon. No, mamy tutaj iPhone'a, więc może zasadzimy sobie iPhone'a tutaj. Słuchajcie, mam iPhone'a. To jest iPhone, nie wiem jak to się czyta, X czy coś tam. Włóżmy sobie go tu. No zostaje jeszcze kupy miejsca. Pytanie jak? No dotyk działa przez to, ok. Dotyk działa. Tutaj o, ekran jest uszkodzony, dlatego tak świeci dziwnie. E, czy on tu lata? No tak, ale ten rzep, rzep jest mocarny, słuchajcie. Jak bardzo można go zapiąć? No to jest max chyba. I teraz podświetl się. No dalej lata. Yy, powerbank, jeśli mielibyśmy mieć, to tylko i wyłącznie, słuchajcie, tutaj, pod tym. No i okej, nie? Ciekawe, czy mieliście, czy, czy, czy to wam działało. Jak z uchwytami, bo to jest istotne chyba, najbardziej z tym wszystkim. Są tu dwa paski. Mamy tu dwa paski, że tak powiem, żeby założyć w ten sposób, czyli jakby kierownica bardziej. No i tutaj jeszcze jeden taki. Pytanie, czy dałoby się to tylko na ramę, w sensie skrzyżować sobie te paski tak, o, i założyć na ramę, żeby to się nie kręciło. No ciekawe, dajcie znać w komentarzach, czy mieliście. No trochę tutaj większy telefon się spoko zmieści, nie? Tutaj naprawdę duży się telefon zmieści, moim zdaniem. Bo jak sobie to rozszerzymy tak na maksa, to popatrzcie, ile jeszcze. Przesunę ten telefon na maksa do tej strony, na maksa tu. No mamy jeszcze sporo. Tutaj mamy ponad centymetr. No do góry to mamy ho, ho, ho. Mega duży telefon się zmieści. Cena też, no tu już trochę więcej, bo chyba dwanaście złotych to kosztowało.
Pewnie można znaleźć taniej. Jest niby taka ta osłonka, słuchajcie, to taki plasticzek jest cienki. Pytanie, czy to nie popęka zaraz, ale może nie. Niby jakiś tam osłona przed yy, słońcem? No przed deszczem raczej nie. Pytanie, jak z wodoszczelnością tego. Myślę, że to nie jest wodoszczelne, raczej takie bryzgoszczelne, że nam się bardzo nie zamoczy, no ale raczej bym nie ryzykował. Cena śmieszna za ten gadżet. Jedziemy dalej. Licznik. Słuchajcie, licznik, który jest zapieczętowany, ja go nawet nie otwierałem, ale może sobie go e, otworzymy dzisiaj. Zobaczymy, co jest w środku. Cena chyba też osiem złotych, czyli nadal śmiesznie nisko. I tu jest ciekawe, że kiedyś zamówiłem taki licznik, słuchajcie, to już dawno temu, który miał od groma funkcji. I się okazało, że te wszystkie napisy, które były, to były po chińsku. Nie, to nie było zmiany języka, po prostu ekran ciekłokrystaliczny był tak zrobiony. Hmm, czy tutaj coś naciśniemy? Co się w ogóle coś... A tu się naciska, ale tu nie ma. Czyżby nie było baterii w zestawie? A jest! Osobna bateryjka. Tylko przydałoby się to e, czymś otworzyć. Czy mi się to uda? Tak po prostu. Troszkę to z, z, zepsuję, ale okej. Niby dałem open, ale się nie otwiera. Czekajcie, czym by to zrobić? Potrzebuję jakiś śrubokręt. Spróbujmy takim nożem, kurczę, to zrobić. Jest! Poszło. No faktycznie, mieści się tu ta bateryjka. Okej, no zobaczymy, czy to działa w ogóle. Dziwne to jest, powiem wam. Jak to ma się trzymać tak. No tak cienko. To jest taka gąbka i ona tylko dociska tą baterię. A dobra, tutaj mamy pewnie ustawienie, e, słuchajcie, wielkości e, koła, tam pewnie mnożnik jakiś jest, instrukcja jest. A, i to jest instrukcja w języku angielskim. Ok. I tutaj mamy wielkość, którą tam sobie ustawiamy. Dobra, my sobie ustawmy cokolwiek do testów. Eee, to jest jakieś, dobra, byle rzeczy. Mamy kilometry, mile, kilometry. A, to co to jest? dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, no nieważne. No i już, i tyle, i działa. Dobra, to zróbmy sobie tak, załóżmy sobie to. Wpina się delikatnie. No, wpina się delikatnie, ale już ten nie styka. No, to bez założenia tego to, to, to jest takie. Dobra, delikatnie sobie tylko założę. O. Nawet nie będę tego dokręcał. Załóżmy sobie to.
E, dobra, tutaj ustawmy wszystko tak jak było, kilometry, nie wiem, tam chyba serwis dwadzieścia kilometrów. E, zobaczmy sobie, czy ten, czy nam to będzie tak coś liczyło. Jaka odległość? Spoko. Ale to tak kontaktron słychać, taki jest solidny tam. Słychać go mocno. Jak z dokładnością nie wiem. No ale to właśnie po to mam was, żeby powiedzieć, żebyście wy powiedzieli się, czy to w ogóle działa. Jakie tam inne funkcje są? Eee, funkcje mamy tutaj. Eee, prędkość, e, odometr, nie wiem co to jest. Trip, maximum speed, dobra, e, czas upłynu, który upłynął, e, jakiś komparator i średnia prędkość. I tutaj co możemy chyba ustawić? Auto off, clock, dwanaście dwadzieścia cztery godziny. Nawet nie sprawdzam, czy to jest. Wyciągamy to i przejdziemy sobie do ostatniego gadżetu, którego testowałem i o którym mogę się więcej wypowiedzieć. To wiadomo, są tu gumki i wszystko. To wy się wypowiecie na ten temat. Natomiast ostatnia rzecz dzisiaj to jest ten kompresor i tu już jest cena sporawa, bo to jest ponad osiemdziesiąt złotych. To jest model, możecie sobie tu przeczytać. Linki oczywiście tam dostaniecie. I powiem wam, że ten kompresor robi mega, mega robotę. Tu sobie wyciągniemy, co tu jest. Wszystko. Tu już w środku nic więcej nie ma. Słuchajcie, tutaj mamy w ogóle jakieś, że do samochodu, do jakiegoś skuterka czy motocykla. No, oczywiście rower i piłki. Powiem wam tak. Ja go już testowałem sporo. I z samochodem, i bardzo dużo z rowerami. Ponieważ no, jestem z tych, co mi się nie chce wymienić opony, tylko raz do, na tydzień, czy ileś tam po prostu yy, dopompuję. Yy, mamy tutaj, yy, odpalimy go w ten sposób. Mamy tutaj funkcję, jak jeszcze widzieliście, zobaczcie sobie jeszcze raz. Samochód, yy, takie presety mamy, nie? Yy, mamy tutaj latarkę, więc możemy to zrobić też w nocy. Yy, no i tu sobie wybieramy, czy to będzie piłka i mamy zero przecinek sześć bara. Yy, mamy tutaj jakieś inne dwa i dwa bary z hakiem, taki bez presetu. Yy, samochód dwa i pół, skuter dwa dwa, yy, rower dwa. Ok, i oczywiście każdy możemy sobie zmienić, tak?
I tylko że jak wrócimy do tego presetu dalej, będziemy mieć, presety są tutaj niezmienialne, tak? Natomiast tu mamy jakby bez presetu możliwość ustawienia jeden i pół i naciskamy to M i on odpala. Jest głośny, jest mega głośny, to na pewno, to jest głośny. E, ładowanie przez U S B C. Słuchajcie, ja to już otwierałem. W środku wygląda naprawdę ładnie. E, opony samochodowe pompuje, pompuje. Czy długo? No tak, troszkę długo to robi. E, nie nagrzewa się jakoś mega mocno. Na pewno nagrzewa się, słuchajcie, ten wężyk. Mm, tutaj mamy już takie jakby standardowe, samochodowe. Natomiast możemy sobie podpiąć jeszcze, słuchajcie, takie końcóweczki. E, takie końcóweczki to rozumiem, że e, jak to jest? Chyba tak to jest. Tą końcówkę możemy bezpośrednio, natomiast chyba to, chociaż nie, to też tu. Nie wiem, po co jest ta końcówka. Taka. Wiecie, po co to jest? Nie wiem, jakie to jest. Może pod te rowerowe, takie inne. Słuchajcie, ja w rowerach mam takie typowo samochodowe, więc no i końcówki do piłek. Jak to szybko piłkę, e, słuchajcie, napompuję? Nie wiem. Do piłki nie testowałem. Rowery mega i to słuchajcie, ile to waży? No to będzie ważyć niecały kilogram, myślę, albo coś koło kilograma. Jest ciężkie. Jest ciężko chyba ze względu na akumulator, no i ten komp-, sam kompresor troszeczkę, e, słuchajcie, mm, waży. E, a tu jest chyba w ogóle, czy to się da nakręcić? Czy nie? Chyba nie. Myślałem, że, bo tędy zasysa, słuchajcie, tędy zasysa, może to jest to? Nie, to się chyba nie da nakręcić. Tędy zasysa powietrze, natomiast tędy dmucha. E, no może jest tu możliwość jakiegoś nakręcenia. Mm. On sobie usypia tam po pewnym czasie. E, wskaźnik baterii, nic więcej, bo tutaj wszystko, wszystkie informacje wyświetlają się tutaj. No, możliwość P S I bar, kilopaskale i co tutaj, no, kilogramy na centymetr. Dużo funkcji, nie? Dużo możliwych funkcji. E, dość spora instrukcja, znaczy spora, no to jest taka kartka, ale tutaj jakby opis najważniejszych funkcji, jak to, e, słuchajcie, działa. E, także spoko. Cena osiemdziesiąt złotych, ponad osiemdziesiąt trzy chyba, nawet nie wiem ile teraz. Ja wam podam ceny, za ile kupowałem.
To robi do, do, dobrą robotę. Samochód praktycznie, praktycznie zjechana do zera opona. Pompowało, no długo pompowało, no nie ukrywajmy, długo pompowało, ale napompowało i jeszcze zostało sporo baterii. Także ja myślę, że trzy opony raczej jesteśmy w stanie napompować. Co do rowerowych, no to, to już rowerowe to jest bardzo dużo. To rowerowych to jest mega, mega dużo. Czy coś tu jeszcze było? Nic. No i słuchajcie, co myślicie o, o, o tych gadżetach? Nawet o tym, słuchajcie, nawet o tym. Natomiast bardziej mnie interesuje opinia o, o tych rączkach. Czy one, czy one w ogóle są do czegoś się nadają, czy nie. Ja myślę, że, że właśnie wasze komentarze tutaj mogą mieć duże znaczenie. Czy te łyżki w ogóle są do czegoś, czy one pękają, czy lepiej sobie darować. Licznik, no ten licznik był bardzo prosty, nie? Bardzo prosty, ale myślę, że taka prostota w tym jest, jest fajna. Oczywiście on tu ma folię i tak dalej. Tu można ściągnąć, tutaj na środku nic nie ma, to nie jest przycisk. Dajcie znać. Teraz jest właśnie wasz czas na komentarze. No mam nadzieję, że wam się ten film spodoba i, i co? No i, i subskrybujcie i dajcie znać, bo w zasadzie widzicie, coraz więcej pojawia się komentarzy, że, że ktoś nie wiedział, że ten taki kanał istnieje. No właśnie dlatego, że algorytm YouTube'a jest taki, że, że jeśli te subskrypcje nie rosną jakoś znacząco, to on nie poleca tych filmów osobom, które potencjalnie byłyby zainteresowane. I, i mam nadzieję, że będziecie subskrybować i, i komentować, bo komentarze też mają wpływ na algorytm YouTube'a, no i oczywiście łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Dajcie znać, ja dużo dzisiaj nie, o tym nie gadam, dużo wam tego nie prezentuję właśnie z tego względu, że chciałbym poznać waszą opinię na ten temat, niekoniecznie elektronicznych gadżetów. I chyba tyle. Podobało się, to łapa w górę. No i co? Do usłyszenia może z kolejnymi gadżetami rowerowymi.